Moi drodzy, czas na kolejny pakiet niesamowitych, zaskakujących gadżetów samochodowych, z których oczywiście będziemy się tutaj y, pewnie śmiać.
Proponuję teraz zacząć od Primosza.
O, no dobra.
Electronic Siren!
Ma lepsze kolory niż tamte z chińskich sklepów.
Tak, to, ale to od razu widać, że nie
Tak.
I, i plastik lepszy.
chiński.
Przed wami piękna, plastikowa, duża, głośna syrena samochodowa, dzięki której wasz głos będzie słyszalny, czy stoicie.
Ojej. Duże.
Niestety nie jedziecie, bo gadżetu tego nie można niestety używać podczas jazdy. I są trzy przyciski, masz horn, siren i H H,
Horn.
Siedem tonów jest niby.
H H L D, czyli chyba hold.
Nie, ha, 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 ha.
Haha, śmiech, no.
sto chyba watów ma to walnięcia.
Tak, jest sto watów napisane. Ale widzę, że tu coś zmotałeś, człowieku.
Tak, tak, no bo kabelek był troszeczkę krótki, a jest w instrukcji to, żeby podłączyć to bezpośrednio do biegunów akumulatora. Ale oczywiście sprytny patent, dłuższa przedłużka i można to...
Dobra. No to przepraszam, odpowiadam. Dlaczego dali taki krótki do akumulatora?
No.
Żeby to było pod maską, a nie
No tak, tak, dlatego mówię, nie?
A co jeśli akumulator masz pod siedzeniem?
wyciągać to na samochód. No to chowasz pod siedzeniem, no.
Albo w bagażniku. Albo w bagażniku.
No chodźmy zobaczyć, czy to w ogóle ma jakiś sens. Ty, właśnie, problem! U mnie nie działa zapalniczka. Musimy...
No ale na szczęście!
Obok stoi drugi. A czy już będzie ten?
Z boku jest guzik, z boku jest guzik.
O kurwa!
No,
Ja pierdolę, ale mnie...
Tak głośno?
O kurka!
no bo
Proszę o opuszczenie tego terenu. Jest skażony.
a ile to Primosz kosztowało?
pięćdziesiąt złotych.
Co?
Sprzedam samochód Opel Astra. Silnik jeden cztery dziewięćdziesiąt koni.
Co? No, auto giełda chynów!
Nieśmigany. Nówka funkiel.
Chodźcie na drogę.
Jakby festyn jakiś był.
Ale nie, bardzo głośno, bardzo.
Bardzo.
Znaczy, aż tam, aż tam jest nieprzyjemnie tak na tym.
Do food trucka, że, że lody jadą.
Tam.
Ziomble, my to będziemy ściszać,
No chyba nie.
Ale
żeby wam nie rozsadziło słuchawek, ale musicie nam uwierzyć na słowo. To ciągnie na...
jest.
Także tak to, moi drodzy koledzy, wygląda. Ogłoszenia parafialne mogą być przez to, tak, donośne.
Donośne.
Coś?
Pamiętajcie, pięćdziesiąt złotych.
No, nie, nie.
Super, nie?
Wstecz teraz już pokazywać swoje.
Cena.
Tak. No to ten odcinek, żeby trzymał równy poziom, to kończymy.
<laughs> Po takim wstępie, co ci tutaj klamer zafundował, to czekamy, czekamy.
No.
Też megafon!
Dwa megafony.
No.
Przeczytam wam fachowy opis tego urządzenia. Sygnał cofania. Ostrzega pozostałych użytkowników drogi oraz pieszych w obecności cofającego pojazdu.
Sygnał cofania. Aha.
Pomyślałem, że przy tych gabarytach to ja sobie zamontuję, że jak będę się cofał, to żebyście mieli czas na uciekanie.
A...
Słuchajcie, prosta rzecz.
No ale to pokaż, jak to gra.
No właśnie, jak to w sensie ma działać? Do czego to się podpina?
Muszę to podłączyć do światła cofania w aucie.
A, że się zapala.
Musicie mi dać chwilę.
Twoje światło wisi na zewnątrz. Dasz radę to podłączyć?
Jak tego?
Głośność do osiemdziesięciu pięciu decybeli w odległości jednego metra, czyli to jest porządne zbadane.
Nie myli Państwo, zaś mamy tutaj taką syrenę, którą można sobie podpiąć normalnie pod światło cofania. A jak ją podepniemy pod światło cofania, Staruszka, która nie baczy na co się dzieje na jezdni, tylko idzie po prostu z warzywniaka, z siatką pełen kalarepy. Już będzie wiedziała, my swoim pojazdem spalinowym, benzynowym cofamy i być może nie da się potrącić przy okazji. Dziękuję, profesor Abi.
Słuchajcie, nie jesteśmy pewni, napiszcie nam w komentarzu, czy to jest legalne, ale mogę wyprzedzić fakty, że my wiemy, co jest nielegalne i taki odcinek dla was zrobimy o nielegalnych gadżetach i będzie na pewno dobry, a to jest do zastanowienia.
Teraz zmierzamy na Bliski Wschód.
Uuu.
Bo wychodzi to teraz lampa Aladyna. <laughs> Tak potocznie się nazywa to urządzenie, które ja tutaj mam. Tutaj jest płyn, który wlewamy do tego tutaj urządzenia. Podpinamy do prądu.
Czyli kubka?
Do tego urządzenia tylko.
Zakładamy to. No lampa Aladyna, no przecież powiedziałem ci.
Bardzo dziwny sposób pi picia kawy.
No ale...
Bo to paruje tą chemią. Czytałem opinie, obejrzałem sporo filmów i ludzie piszą, że jest to rewelacyjne. Zaraz zobaczycie film, jak regeneruje lampę. Mróz na dworze, ale słuchaj, Klamer, ty największy niedowiarku. Zrobię tobie lampy i będziesz miał niespodziankę. Idziemy. Lampy są w średnim stanie. Marcinek zrobił jeden myk. Zostawił bramę zamkniętą na pilota, a ja nie mam tego pilota. Będę musiał chyba tyłem objechać, zobaczymy. Tutaj chyba nie ma zimówek.
Na pewno nie.
Więc dobra, zaraz się widzimy w garażu. Okej, jestem już na miejscu, więc biorę się do roboty. Słuchajcie, na początku oczyszczam lampę. Słuchajcie, teraz zaczynamy szlifowanie papierami ściernymi, wodnymi. Zaczynam od osiemsetki. Oczywiście to też zależy od stanu reflektorów. Tutaj nie ma masakry, ale osiemsetka w zupełności wystarczy. Pamiętajcie, aby używać jak najwięcej wody przy takim szlifowaniu papierem wodnym. Słuchajcie, już osiemsetką pojechałem, teraz lecę tysiąc, tysiąc pięćset, dwa, dwa i pół, trzy. Tak po kolei, więc jadę, jak skończę trójeczką, to się zaraz zobaczymy. Dobra, przelewam trochę chemii. Całość zatykam i podłączam pod zasilacz. Takie rzeczy najlepiej robić na dworze, ale na dworze mamy minus osiem, więc nie będę tam stał i tego, tej misji wykonywał. Zrobimy to tutaj, otworzę okna, założę maseczkę, no i warto mieć rękawiczki.
Nie spodziewałem się takiego efektu.
No właśnie, ja też się aż takiego nie... Nie, inaczej. Może, może źle powiem, że nie spodziewałem się takiego efektu, bo ja widziałem dużo filmów i dużo zdjęć, jak ludzie to porobili. Moim zdaniem petarda, zobaczcie prawą lampę, zobaczcie lewą lampę.
I powiem wam tak, kwestia waszego zaangażowania. Im bardziej się postaracie, tym lepiej wyjdzie efekt. I co, niedowiarki?
Ile to kosztowało?
Teraz moje pytanie do was, jak wy się tak zdziwiliście. Ile to mogło kosztować?
Powiem tak, reflektor do mojej Omegi jeden kosztuje siedemdziesiąt złotych.
Tak.
Więc dwa, sto czterdzieści. Więc żeby mi się to opłacało, to to musi kosztować, no niech, niech stracę, siedem dych.
Aha, bo to są nowe reflektory.
No ale to zobacz, co to za urządzenie jest
Tak.
Nie chcę nic mówić, ale widzę, ale ja
chemią. Zobacz, jak wykonane to
No ale to po co mam regenerować, jak kupię sobie nowy reflektor?
widzę, że tu można, można kawę sobie
Kawa.
No jeżeli nie wlejesz wcześniej chemii, to tak bym mógł zrobić, ale bo jest
wlać. Tak, no.
Chyba że dobrze wymyjesz.
metalowy.
sto osiemdziesiąt pięć złotych.
sto dwadzieścia.
No jeszcze.
sto dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, sto dwadzieścia złotych normalnie kosztuje, ale można w promocji trafić. Nawet dzisiaj sprawdzałem jeszcze raz
To sto pięćdziesiąt.
Ha!
i było za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Ha!
Moim zdaniem jest jeden minus tego całego zestawu, że w tym już kartoniku oto nie ma jeszcze zestawu yy, papierów ściernych.
Tak, mogło być. Żeby pokazać mój gadżet,
Musicie się zanurzyć w
Wyobra-
musicie się,
wyobraźnię.
Wyobraźnię.
Uzbroić cierpliwość.
musicie tym razem inaczej, musicie się ubrać i muszę was zaprosić przed samochód.
Panowie, po pie- pierwsze pytanie. Czy tym razem udało mu się kupić coś w komplecie?
Tak, bo
<laughs>
Jesteśmy na wyjeździe z Smartami. Byliśmy na niejednym. Masełko, jajeczka, ale parking, co tu zrobić, co tu zrobić?
Znaleźliście wreszcie masło.
I przychodzę ja. Electric Fryer Pan. Malutka patelnia, teflonowa, na nóżkach, koledzy, z
No mało, ale jest pokrywka spoko.
Gumowych, czy nie?
półtora metrowym przewodem. Nóżki są gumowane.
O, bezpiecznik ma, no.
Podłączyłem.
Kabel przypierdzielił.
Tu stoperek możesz oprzeć, żeby panowie widzieli. Na masełku, panowie?
Tak?
Nie skrop po teflonie!
Nie skrobię, zobaczcie.
No coś tam.
Już jest ciepełko. A pada śnieg.
Ty, śnieg, patrz, patrz.
W poprzednich odcinkach gadżetów samochodowych pokazywałem podgrzewany taki boks na żarcie, który można sobie wziąć. Podgrzewał zupę, podgrzewał żarełko. To dla osób, które spędzają czas w ciężarówkach jest dwudziestka. Na jedną osobę, mówię o średnicy, na jedną osobę jest ponoć spoko. Jak nie będzie można zrobić jajka, to znaczy, że jest to gówno, tak czy nie?
No raczej.
No i o to chodzi.
Może przekazuję.
Ty.
<laughs> Panie!
To ja.
Dobra, nie mam czasu.
Cztery minuty, a tu jeszcze masło się nie stopiło.
Ty, ale nawet nie, nawet nie paruję, dobra. Ale byłem podjarany, ja dole, bo pewnie czegoś nie dostałem. Tym razem mam wszystko, panowie, ale nie dostanę jajecznicy.
Ale czemu nie przykryjesz tego?
A!
No zimno ci leci, kuźwa.
Jezus.
Gdzie stary, to nawet białko się nie zetnie na tym.
No to znaczy, że to się nie nadaje na nic, ostatecznie.
Czekaj, kurde, klamer i wszystko jasne.
Ty, kurwa, ma masło.
Nie używać na zewnątrz. Wejdź do samochodu i nie używaj na zewnątrz.
Czyli? Czyli jest...
Goli! Zostań tu z tą jajecznicą, trzymaj.
Dobra.
Będziesz sobie mieszał co jakiś czas, a my lecimy do środka.
Dobra.
Coś się robi?
No, miała być jajecznica, ta wyszedł tatar.
Siedzę tu jak debil i się patrzę na jajka. Jakby nie można było na kuchence normalnej zrobić w środku.
Zostaw, niech to będzie włączone.
Artur pokazał wam lampę Aladyna, ale nie nam. Ja y, zaprosiłem na jajecznicę, ale jej nie zrobiłem. Będę chodził co pięć minut w trakcie twojego sposobu, przepraszam, będę patrzył, czy się nie jara i przejdźmy dalej.
Oglądaliście i jechaliście ze mną na wycieczki Smartowa, to wiecie, że yy, u mnie yy, w Smarcie yy, łupie muzą. I czego brakuje?
Umiejętności?
Rzeczy materialnych gadżetów. O!
Small ball.
O nie, weź to dotknij do ręki. Weź to dotknij.
Small Match Ball!
Uważaj, uważaj.
Sound Control!
I żeby wam powiedzieć w dotyku i wadze, jak zjecie jajko niespodziankę, złożycie już zabawkę ze środka, to ta żółta, to te żółte opakowanie więcej waży niż to.
Wsadzaj.
Nie, to światła gaś, tak nie może być.
No.
O, kiedyś miał...
Trzeba muzę włączyć, nie? Czekaj.
Dobra, ile? Dwa złote, pięć,
To było tanie i byłem zdziwiony, bo szczerze mówię, dobra, będzie kicha, pośmieją się, ale jest spoko.
Ale...
Mamy jeden problem, bo mi się wydaje, że naszym problemem jest taki, jak coś działa, to po prostu działa i mówimy, ale fajne, a jak coś nie działa, to tak długo próbujemy tam coś znaleźć, bo mamy dobre serduszka, może po prostu nie szukajmy w tej jajecznicy, ani w, w tym.
Ale nikt nie szukał nic w jajecznicy.
Przychodzę z jajówą. Jaki czas?
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy minuty, wychodzę, żebyście widzieli i przynoszę. Nie jest to coś, o czym myślicie, ale poczekajcie.
O, ty, faktycznie.
To sobie wytniecie do tatara, to sobie zostawicie na pół godziny.
Ale na pewno jest cieplejsza niż była na zewnątrz, tak.
Mi się wydaje, że więcej paliwa stracimy na działający silnik niż zrobię tego.
Tak.
Kochani, jak chcecie kolejny odcinek o gadżetach samochodowych, to piszcie, bo my bawimy się dobrze.
Piszcie, co sądzicie w ogóle o tym pomyśle na nielegalne gadżety. Jak to, e, czy, czy macie ochotę na taki odcinek?
Panowie, chodźcie, to odgrzejmy i lećmy.
Tak. Chyba że tatarkę zrobisz.
Ale to masełko tak pachnie.
Jesus.